Jeszcze jest taka jedna twoja dobra wypowiedź z tureckich mediów.
No, która? Która?
Że byłeś pytany o Polaków uciekających z krajów PRL-u i zapytałeś się, ilu Polaków się wysadziło w powietrze.
No dokładnie.
Ale czasami uważasz, że te słowa są właściwe?
Prawdziwe, absolutnie tak.
No nie, nie. Prawdziwe, okej.
Tak.
Ale czy są właściwe? Że czasami można coś zasugerować, wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale tutaj wprost, między oczy.
Gdyby były niewłaściwe, to bym u ciebie teraz nie siedział. Nie gadałbyś z Tarczyńskim, bo nie wiedziałbyś, że istnieje. A pomimo tego, że powiedziałem to w TRT, to jest publiczna telewizja turecka, i po tej wypowiedzi jestem u nich cyklicznie co miesiąc od lat. Oni się nie obrazili, zauważ. To my mamy coś z mentalnością, że Tarczyński przegina. Muzułmanie nie mają z tym problemu. Oni chcą debatować. Al Jazeera mnie zapraszała wielokrotnie. Jak sobie wpiszesz Tarczyński TRT, to tam jest co miesiąc. Oni nie mają z tym problemu. To my kreujemy problem. Tego nie wolno, to niestosowne, to za ostro.
Nie, no to cały świat trochę takich
Ale jeżeli oni nie mają problemu, to jest tak jak z tym nagraniem, słuchaj, ten gość zrobił eksperyment, bo wiesz, no woke ideology, lewactwo w Stanach powiedziało, że dziewczyny, białe dziewczyny nie mogą mieć warkoczyków, bo to jest kradzież tożsamości i one nie przynależą do tożsamości czarnych. I więc gość przebrał się za Meksykanina, nie? Biały Amerykanin. Przebrał się, nałożył, wiesz, wąsy, poszedł do meksykańskiej dzielnicy, nie? No i widać, że chłopiec przebrany, no wysoki, biały Amerykanin. I pyta się, czy pani to przeszkadza. Ta Meksykanka mówi, że nie, pięknie wyglądasz, fajnie. Przeszedł przez całą dzielnicę meksykańską. Wszyscy mówili, kurde, super, fajnie się przebrałeś. Wyszedł z tej dzielnicy i poszedł, wiesz, do białej dzielnicy zapytać. Oni wszyscy byli oburzeni. Jakim prawem? To jest nie twoja tożsamość. Rozumiesz, do jakich absurdów lewactwo prowadzi? I to jest właśnie ten przykład, że muzułmanie nie mają problemu z moimi wypowiedziami, chcą debatować. Meksykanie nie mają problemu, to biali, a właściwie białe lewactwo kreuje problem.